Witam serdecznie, panie Janie Potocki. Dzisiaj e, mamy dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Chciałabym pana prosić, aby opuścił pan polską scenę polityczną. Działa pan w Polsce już od kilku lat. W mojej opinii zwodzi pan Polaków. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że do tej pory nic konkretnego dla Polaków pan nie zrobił. Wydaje pan dowody suwerena i nic poza tym. Chcę panu powiedzieć, że z jednej strony żąda pan poparcia od Polaków i narzeka pan, że Polacy z panem nie idą, ale z drugiej strony odpycha pan wszystkie osoby, które byłyby zainteresowane współdziałaniem na rzecz dobra wspólnego, na rzecz Polaków. Z tego mówię to w tej chwili już z własnego doświadczenia. Na chwilę obecną nie zaakceptował pan praw Polaków wynikających z Konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Nie chce pan uznać tej konstytucji. Ponadto yy, nic mi nie wiadomo o tym, aby respektował pan i uznawał pan naturalne prawa człowieka, jak również nic mi nie wiadomo na tym, a, o tym, aby pan respektował nasze zasady cywilizacji łacińskiej. Zatem w mojej opinii zwodzi pan Polaków. Prawdopodobnie miał pan możliwości, aby przejąć władzę w taki czy inny sposób. Prawdopodobnie pan tego nie zrobił. Nie wiem dlaczego. I dlatego uważam, że pan po prostu swoją misję zakończył. Bo jeżeli w tej chwili nie jest pan zainteresowany współdziałaniem w celu dobra wspólnego, w celu ratowania Polski, zatem nie chcę nawet sobie wyobrazić, co by było, gdyby w jakiś, nie wiem, dziwny sposób przejął pan władzę. Dla mnie nie ma żadnej wątpliwości. Pan wprowadziłby wtedy władzę absolutną. Oczywiście bez liczenia się z y, głosem narodu polskiego. Zatem proszę się usunąć ze sceny politycznej i nie mieszać Polakom w głowach, nie zwodzić ich w dalszym ciągu, ponieważ my teraz stoimy na skraju odzyskania naszego państwa. I mamy na to w sposób demokratyczny dwa i pół miesiąca czasu. Jeżeli Polacy nie zrobią tego w sposób demokratyczny w najbliższych dwóch i pół miesiąca czasu, będzie to mogło być zrobione jedynie w inny sposób. No już wtedy nie będzie demokracji, z nadzieją, że jakieś po prostu siły jeszcze propolskie się znajdą, które w ostatnim momencie, zanim wybuchnie wojna światowa, a ona wisi na włosku, po prostu to się zdarzy.
Mm, I tyle by było w temacie. Zatem moja wiadomość jest taka, jeśli nie potrafi pan z Polakami współdziałać, nie dopuszcza pan Polaków, nie chce pan respektować praw człowieka, Polaków, nie chce pan respektować naszych praw nabytych z Konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego roku, nie chce pan respektować naszych naturalnych praw człowieka i nie dopuszcza pan do siebie wartościowych osób, proszę opuścić polską scenę polityczną i nie mieszać, bo nie wiem, jaki jest interes. Być może w ciągu tych ostatnich kilku lat załatwił pan jakieś swoje interesy, ale obawiam się, że interesów Polaków oprócz dowodów suwerena, które nic nie znaczą i nie mają żadnego znaczenia tak naprawdę w tej chwili, według tego, co mówią ludzie, no to po prostu żegnam pana.